To było wielkie wyzwanie i tu muszę podziękować przede wszystkim Piotrowi, który w ogóle uwierzył i za, zaufał, ale muszę powiedzieć, że to aktorstwo w praktyce okazało się, że to jest piękny, trudny zawód. Było bardzo męczące kręcenie filmu dla mnie, dużo scen, dużo wstawania o czwartej trzydzieści, co nie jest typową godziną dla muzyka, ale samo granie potem, jak już się oswoiłem, zresztą byłem oszczędzany przez pierwsze parę dni, te parę wszystkich takich scen śpiący czy, czy pijący, takich łatwych, po prostu odbyło się na samym początku, aż byłem rozczarowany, że to tak ładnie idzie. <laughs> No, a, po, a poza tym jeszcze mogę tak anegdotycznie opowiedzieć, że tam się pojawiła na ekranie trema, kiedy się pojawił Artur, który Żmijewski, który takim dystansem i takim jak, jakby zablokowany na zewnątrz. Ja się go wystraszyłem. Jeszcze do tego postać, którą gra, mojego syna, który tak mnie nienawidzi, że, że normalnie miałem tremę i przed synem, i przed Arturem. Dopiero poleciałem znów do, do Piotrka i mówię, słuchaj, to jest niemożliwe, przecież ja się uczę tygodniami tych tekstów. On tak spojrzał, mówi, co dzisiaj gramy? Mówię, okej, gramy. Ja zdębiałem po prostu, mówię, co ja tu robię? Okazało się potem parę wyjaśnień też tutaj przyjaciół i kolegów, bo to właściwie ta rodzina filmowa to jednocześnie była na planie cały czas. No i cały czas jest gdzieś i to się bardzo czuje i bez tego na pewno by nie było żadnej szansy, żebym cokolwiek tam zrobił. I Artur powiedział taką ładną rzecz, mówi, słuchaj, ty to już to wszystko umiesz, tylko odpowiadaj na pytania. Jedną rzecz wiedziałem a priori, że no, aktorstwo jak i muzyka nie, nie znosi kłamstwa, czyli mogę być tylko sobą, nic więcej. Albo postacią, w którą się właściwie wcieliłem, a postać była bardzo bliska mojemu życiu, bo to mógł, Włodek mógłby być moim kumplem z dzieciństwa.